Cześć kochani, witam cieplutko na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami kolejnego miesiąca, miesiąca tym razem już czerwca. Pokażę Wam kilka rzeczy, które się u mnie sprawdziło, z których jestem bardzo zadowolona. To są takie czerwcowe moje perełki. Pierwszym z nich będzie Soraya, balsam do ciała. Jest to balsam poprawiający koloryt skóry z wyciągiem z orzecha włoskiego. Jest tu też dodatek różowego pieprzu, który ma za zadanie wyszczuplanie. Oczywiście ja w takie rzeczy nie wierzę. Balsam dla mnie przede wszystkim ma nawilżać, ewentualnie może właśnie delikatnie poprawiać koloryt skóry. Bardzo fajny produkt, pachnie tak delikatnie, tak właśnie wiosenno, letnie, taką właśnie świeżością. Nie jest to mocny zapach. Bardzo fajnie się wchłania, nie zostawia takiej tłustej, klejącej warstwy na skórze. Ja tego bardzo nie lubię. Ja lubię, jak właśnie balsamy się fajnie, szybciutko wchłaniają. Nie trzeba jakoś mocno nad nim pracować, bo to jest balsam dość mocno nawilżający, on jest z kwasem hialuronowym. Także ja jestem bardzo zadowolona, bardzo na tak. Na pewno się będę rozglądała jeszcze za tą serią Sorai, bo bardzo mi odpowiada. Kochani, kolejną rzeczą jest również balsam do ciała. Ja jakoś tak nie popatrzyłam, że ten balsam Sorai właśnie ma poprawiający koloryt skóry. No i oczywiście kupiłam sobie balsam brązujący, no jak to Wiolka. Wiadomo, kupiłam sobie ten balsam do jasnej karnacji. Jak widzicie, to jest ta seria Lirene, ta firma. Ja bardzo lubię kosmetyki z tej firmy, one mnie nie uczulają, nie podrażniają, dlatego często, gęsto do nich wracam. I to jest właśnie balsam brązująco-ujędniający, więc się śmieję, że po tych dwóch balsamach oba mają efekt ujędniania, wyszczuplania, brązowienia. Będę wyglądać jak mega laska, ja się śmiałam. W każdym bądź razie bardzo fajny produkt. On jest z dodatkiem kawy, chociaż powiem Wam, że ja tutaj delikatnie wyczuwam taką czekoladę, czekoladę taką właśnie fajnie pachnącą. Bardzo fajny produkt. Oczywiście jak przystało na balsam brązujący, trzeba nad nim trochę popracować. Jest to balsam, który rzeczywiście trzeba bardzo dobrze rozsmarować na ciele, żeby nie zostały żadne smugi, żadne maziagi. Troszeczkę długo się wchłania, ale balsamy brązujące mają to do siebie, że one nie wchłaniają się tak błyskawicznie jak te nawilżające. W każdym bądź razie ja jestem bardzo zadowolona. Bardzo mi przypadł do gustu. Jest świetny. Zapach przede wszystkim, kochani, jest rewelacyjny. Nie ma czegoś takiego, że jak się wstaje rano i efekt na skórze jest śmierdzącego skwarka, jak po większości właśnie tych rzeczy brązujących. Ten takiego efektu nie ma. Ładnie się wchłania. Oczywiście jak się posmaruje, no to chwilkę czekam, żeby się wchłonął do końca, zanim się ubiorę. Ja jestem bardzo zadowolona i ja naprzemiennie stosuję jednego dnia właśnie ten z Sorai, a drugiego dnia właśnie ten z Lirenki. Także efekt na skórze jest bardzo fajny, skóra jest gładka, nawilżona, delikatnie zbrązowiona.
I kochani, pokażę Wam kolejną rzecz. To jest żel pod prysznic Isany. Ja Wam żeli oczywiście pod prysznic nie pokazuję w ulubieńcach, natomiast ten tak mi przypadł do gustu. Ten zapach, kochani, jest tak rewelacyjny, tak świeży, tak fajny, że mogłabym go wąchać i wąchać i wąchać. Jak widzicie, to jest konsystencja taka właśnie kremowa, całkiem spore zużycie. To jest ta seria witaminy i jogurt, oczywiście Isana, czyli produkt z Rossmanna, za niewielkie pieniążki, trzy cztery złote można go kupić. To jest na pewno produkt, który kupię jeszcze raz, bo jestem zakochana w tym zapachu. I kochani, jeśli jesteśmy przy zapachach, pokażę Wam wodę perfumowaną, którą używam namiętnie. Jak możecie zobaczyć, zużycie jest całkiem spore. Za chwilę pewnie się pojawi w denku. I to jest produkt z Lidla. To są te właśnie perfumki Suddenly Madame in Glamour, czyli to jest ta podróbka Coco Chanel Mademoiselle. Muszę Wam powiedzieć, że zapach jak dla mnie jest rewelacyjny. Zakupiłam już kolejne opakowanie i muszę Wam powiedzieć, że klientki u mnie w pracy pytały się mnie, czym tak pięknie pachnę, co mam na zapach na skórze, że tak się ładnie utrzymuje. I muszę Wam powiedzieć, że miałam właśnie jedną panią, która używa oryginału Mademoiselle i pytała się mnie, czy też używam. Także coś w tym zapachu jest. Moja skóra, jak widać, ma odpowiednie P H, bardzo dobrze współgra właśnie z tym zapachem, a ja jestem zadowolona, bo jeden z nielicznych zapachów, który się u mnie rzeczywiście utrzymuje i to się długo utrzymuje. Także jak macie okazję w Lidlu powąchać, to powąchajcie, bo naprawdę jest zapach świetny. I pokażę Wam jeszcze, kochani, kilka rzeczy z kolorówki. Pierwszą rzeczą to będą cienie z Avonu. I to są cienie, kochani, które już Wam pokazywałam w którejś ulubieńcach. Dalej się nimi maluję, dalej je lubię, one mnie nie uczulają, nie podrażniają. Nie jest tu jakaś mocna pigmentacja tych cieni, natomiast one mi bardzo odpowiadają, dlatego że ja nie mogę mieć mocnych makijaży do pracy, muszą być delikatne, a one właśnie taką kolorystykę mają. Nie uczulają mnie, nie podrażniają, fajnie się trzymają na moich oczach, nie rolują się, nie zbierają się, czego chcieć więcej od cieni. Same plusy, także ja jestem zadowolona z tej paletki. No i na pewno jeszcze długo, długo będę jej używać. I kochani, drugą paletką cieni jest paletka z Catrice. Ja ją sobie kupiłam na tej promocji, która była w Naturze minus czterdzieści procent. Ja mam tu kolorek zero dziesięć. No i muszę Wam powiedzieć, że na początku użytkowania jakoś nie bardzo byłam zachwycona tymi cieniami. Bardzo mi przeszkadzało to, że one są takie rozświetlająco brokatowe. Natomiast w tej chwili już się z nimi polubiłam. Ja je stosuję właśnie w kącik wewnętrzny oczu i ewentualnie od czasu do czasu delikatnie coś tam na powiekę nałożę, żeby się troszkę świeciła. Kolorystyka, jak możecie widać, jest dość jasna, ale one są dość mocno napigmentowane, więc niech Was to nie myli.
Bardzo fajnie się utrzymują, nie osypują się, bo tego się najgorzej boję. No zawsze osypujące cienie gdzieś mi wchodzą do oczu i ja już mam oczy podrażnione. Te się nie osypują, fajnie się trzymają, także ja jestem zadowolona. Na pewno też długo, długo będzie gościć w mojej kosmetyczce. I kolejna rzecz, którą Wam pokażę, to jest lakier do paznokci. Lakier takie maleństwo, to jest z Golden Rose. To jest ta seria Miss Selena, ja mam tu numerek sto trzydzieści sześć. To jest taki właśnie dość mocno brokatowy, srebrny kolor. Zużycie już jest całkiem spore, ale ja go bardzo lubię. Spokojnie go właśnie używam do pracy, bo niestety do pracy nie mogę mieć takich agresywnych paznokci. Dzisiaj jestem w domciu, więc mogłam sobie pozwolić na małe szaleństwo. Natomiast przy wszystkich ciemnych lakierach, no niestety po całym dniu pracy wieszaki tak mocno niszczą mi końcówki właśnie paznokci, że są całe pozdzierane, wygląda to bardzo niefajnie. Natomiast przy jasnych lakierach to się tak nie rzuca w oczy, także spokojnie dniówkę wytrzymują właśnie takie lakiery na moich paznokciach. I jeszcze jedna rzecz, którą Wam pokażę, to jest pomadka. Pomadka przeze mnie zapomniana, gdzieś odkopana z kosmetyczki. Bardzo lubię właśnie tą firmę, one mają, pomadki są właśnie fajne, kremowe, satynowe. Ja ją mam dzisiaj, kochani, na ustach. To jest pomadka z Vipery, to jest ta seria kremowa. Ja mam numerek dwadzieścia siedem i to jest taki dość fikuśny róż. Jak możecie zobaczyć, to jest taki róż koloru ust. Nie jest ona właśnie z perełką, tylko jest o wykończeniu satynowym. Jest bardzo kremowa, bardzo fajnie się rozprowadza na ustach, nie podkreśla żadnych suchych skórek, dość długo się trzyma, zjada się właśnie równomiernie, nie zostaje właśnie taki obraz, obramowanie naokoło ust, czasami to właśnie śmiesznie wygląda. Ta tak nie robi, fajnie się zjada, równomiernie się zjada. No i muszę powiedzieć, że całkiem, całkiem fajnie się trzyma na ustach. Koszt to jest generalnie, przynajmniej ja płaciłam za nią dwanaście złotych, także niewielkie pieniądze, a naprawdę świetny produkt, jak możecie zobaczyć, zużycie już jest całkiem spore. No i na pewno będę się rozglądała za tymi pomadkami, kto wie, może za jakimś jeszcze innym kolorkiem. I kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o moich ulubieńców czerwcowych. Piszcie w komentarzach, czy coś mieliście z tych kosmetyków, czy coś się u Was sprawdziło. I dziękuję serdecznie za dzisiejsze oglądanie. Troszeczkę mniej mnie w tej chwili na YouTubie, ale niestety mam remont. No i wiadomo, od poniedziałku do soboty robotnicy kręcą się, wiercą, burczą. To są wiertarki, to są jakieś młoty pneumatyczne. I Bóg wie jeden co jeszcze, ale że dzisiaj jest niedziela i jest cisza, spokój, więc mogłam wykorzystać ten czas i nagrałam filmik dla Was. Także wybaczcie, jak się pojawiam troszeczkę rzadziej w tej chwili na YouTubie, ale mam nadzieję, że niebawem to się już skończy i będzie spokój, cisza i będę mogła spokojnie dalej nagrywać filmiki dla Was. A za dzisiaj, kochani, dziękuję Wam serdecznie, dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie, że lajkujecie moje filmy, że komentujecie, że Was przybywa, jest coraz Was więcej, bardzo mnie to cieszy, za każdą subskrypcję bardzo serdecznie Wam dziękuję. No i cóż, kochani, do zobaczenia w kolejnym filmie, pa!